Reguła świętego Benedykta to solidna droga duchowa. W VI wieku, w okolicznościach cywilizacyjnego wrzenia, napięcia, gdy waliły się, wydawało się, mury cywilizacji łacińskiej, a na Europę napierali barbarzyńcy, święty Benedykt zaproponował coś dla wszystkich, dla dziedziców rzymskiej cywilizacji i dla tych barbarzyńców, którym trzeba było powiedzieć o chrześcijaństwie katolickim. To droga, która harmonijnie łączy wiarę i życie wspólne. I być może to jest jej największa tajemnica, że to, co zwykle traktujemy jako rzecz słusznie bardzo osobistą, ale często też i bardzo prywatną, to znaczy wiarę, święty Benedykt łączy dość ściśle z wyzwaniami życia wspólnego, z życiem społecznym. To życie społeczne, wspólnoty benedyktyńskie są jedną z najbardziej dobrze rozwijających się form cywilizacji chrześcijańskiej. Są wzorem cywilizacji chrześcijańskiej wszędzie, gdzie ona naturalnie tworzy się w środowisku ludzi wierzących. Można o regule opowiadać od różnych stron, najlepiej pewnie widzieć ją w życiu wspólnoty mniszej czy wspólnot mniszych, które bardzo się różnią w świecie, a mimo wszystko należą wszystkie do tego jednego patronatu, tej jednej inspiracji reguły z VI wieku, która od tego czasu się nie zmienia. Podlega rozmaitym opracowaniom, komentarzom, dyskusjom, ale cały czas jest tą samą regułą. Dobrze byłoby dzisiaj, w czasach, w których tak bardzo zwracamy uwagę na to, żeby korzystać z czystych źródeł i żeby żywić się tym, co jak najmniej przetworzone, również korzystać z tej duchowości, która jest duchowością źródeł i duchowością objawienia bliskiego poprzez liturgię, poprzez lectio divina, poprzez zmaganie się z sobą na drogach pokory, posłuszeństwa i umiłowania ciszy. To możliwe. Możliwe także w naszych domach, w naszym świecie, w naszych wyzwaniach społecznych. I dlatego też dobrze, że mówimy o tym w miejscach, w których mówimy o polityce, bezpieczeństwie, religii.